Cześć!
Hej!
Witajcie na kanale megadyskont kropka p l, a ze mną ponownie Monia i dzisiaj mamy spadające minionki, no będzie fajniusio.
Siema, dzisiaj mamy grę z minionami. Spadające. Właśnie, będziemy je łapać.
W sumie już raz widzieliście tą grę, ale macie kolejną okazję.
Mhm.
No to co, startujemy! No to spójrzcie, w zestawie mamy oczywiście nasz fantastyczny, to jest właściwie taka rakieta, taki pojazd, ciężko to nazwać dla naszych minionów. Mamy też, widzicie, maszynę losującą do kolorów minionków, dokładniej do patyczków, które będziemy wyciągać. Pełno minionów też tutaj mamy, no i kolorowe patyczki. O, wszystko już ułożone i wrzucamy minionasy, słuchajcie.
Wrzucamy nasze miniony do środka.
O, ale mi się wrzuciło, słuchajcie, część wypadła.
Wyleciały ci. O.
No, o matko, jeszcze jeden uciekł. Dobra, czekajcie, jeszcze jeden minion się gdzieś schował. O, znowu wypada, to jest jakiś taki uparty minion. Dobra. I jeszcze, słuchajcie, zamykamy naszą wieżę i będziemy losować.
Zamykamy.
No to co, chcesz pierwsza losować?
Właśnie. To ty zaczynaj. <laughs>
Nie, dobra, losuj pierwsza.
Ja, a tu, aha, bo tu nie ma kostki, dobra.
No, kolor. Nie ma, jest maszyna losująca.
To uwaga, biorę. Aha, to maszyna losująca.
No, maszyna losująca.
Gdzie to się klikało?
Tylko tak się kręci.
Aha, dobra.
No, kręcimy. To kręć. Co tam będziesz miała za kolorek?
Woohoo! To jest niebieski!
Niebieski, dobra.
O, o matko, dwa miniony?
O, o! Spadło ich trochę, no.
Dwa miniony, dobra.
Dobra, dwa. Ja sobie tak odwrócę, będzie mi wygodniej. Słuchajcie, mam żółty, prawdziwie minionkowy.
Żółty.
Dobra, uwaga, uwaga. Woohoo! Lecą! Też dwa spadły. To już ich sobie zabieram.
Eee, dobra.
Dwa minionki.
Znowu niebieski.
O, o.
O.
<laughs> Dobra. I kolejny niebieski. A ten sam spadł, nawet nikogo nie wyjęłam, słuchajcie.
O, widzisz?
No, to czekajcie. Uhuhu! O, i pusto, to dlatego ten jeden spadł.
Aha, dobra. To teraz ja. Yy, niebieski znowu? Czemu niebieski?
Niebieski.
To wezmę stąd. O, i dwa miniony.
O, o, spadły miniony. No to uwaga, teraz ja losuję.
Ale one są śmieszne takie.
Zielony! Zielonego jeszcze nie było. Takie są, powiem wam, że to takie małpki ogólnie, nie? Naprawdę. Coś spadło? Nie, nic nie spadło.
Nie.
Takie są, mają takie zawinięte cukierki chyba.
Zielony w końcu. To biorę. O, mam.
Okej. No teraz ja, uwaga, wylosowałam zielony też.
Teraz ty?
Uhu, lecą miniony!
Zielony.
Chyba mam ich już sporo w tej kolekcji. Słuchajcie, siedem.
Dobra, to teraz ja.
No, sześć.
O matko, minion, a zakręciłam.
O, o, też tak miałam raz.
Dobra, to już wezmę.
No.
Jaki mam kolor? Niebieski.
Kolorki, kolorki.
Dobra, o i dwa do kolekcji, kolejny.
O, o. No i kolejny. Słuchajcie, dużo ich spada, naprawdę.
Fajnie.
Dobra, sprawdzamy następny. Uhu, zielony. Też tak na pograniczu, ale był zielony. Dobra, wyciągamy i tylko jeden. Dobra.
To teraz ja.
Już go mam. Chodź tu, minionie, chodź tu.
O matko, znowu mi wylatują.
Śmieszne są, wiecie, te miniony.
Zielony!
Uuu.
Zielony. O, patrz, nawet do mnie przyleciał twój minion.
Dwa miniony.
No.
Ten jaki śmieszny taki.
One wszystkie są... Nie, nie są takie same, słuchajcie.
One są inne.
Ten ma na przykład linę.
A ten ma otwartą buzię.
Ten ma jakiegoś cukierka, ten też ma cukierka i kotwica jest nawet. Dobra, co ja mam?
A ten ma klucz.
Zielony znowu. Same zielone losuję. O, pusto.
Dobra.
I co tam?
Żółty.
Żółty, o, no minionkowy, nareszcie.
O.
O, zleciał.
Jeden minion tylko.
No, malutko, malutko. Żółty, kolejny, woohoo, pusto.
Dobra, teraz ja.
No. I co tam jest?
I żółty znowu.
Też żółty?
A biorę to. O i dwa zleciały.
<laughs> Spadły, no.
<laughs> Trudno. Dobra.
Dobra, to losujemy, losujemy i żółty. Teraz jest faza na żółty chyba, prawdziwie minionkowa faza.
Przyszedł był niebieski.
O, minion!
Żółty znowu.
Żółciutki.
O, ha, nie spadło.
O, no to słuchajcie, teraz ja. Co tam mam? Zielony! Uhu, spadają aż dwa.
Zielony.
Tyle minionków do zbierania, słuchajcie.
Zielony. O.
Śmieszniutkie są te miniony, śmieszniutkie.
I nie spadło. Teraz twoja kolej.
Dobra, to teraz ja, uwaga.
Kręć.
I zielony znowu, ja ciągle zielony losuję. O, prawie wszystkie miniony moje.
I minion.
Miniony, miniony.
Zielonego nie ma, to jeszcze raz.
Nie ma, no. Żółty albo niebieski mamy tylko.
Niebieski. O, jeden minion.
O, i minionek jeden, no.
Mam.
Zostały trzy miniony, słuchajcie. O, ja mam zielony, o, żółty.
Fajnie.
No to w sumie, dobra, te są puste, to ich też trzeba zabrać. No, tak trzeba.
Żółty, o, biorę.
Też zabieraj pusty.
Mam.
O. I żółty, tak mam na pograniczu, ale zielonego nie ma, to żółty. I aż dwa do mnie.
No i w sumie już nie kręcę, wezmę ten niebieski.
Dobra, bierz niebieski.
O, dobra. To liczymy miniony?
O, tak, musimy podliczyć nasze miniony, słuchajcie.
Właśnie. Słuchajcie, Agatka wygrała, bo ja mam szesnaście minionów.
Ja miałam, słuchajcie, aż czternaście i tak dużo.
To wrzucamy!
Wrzucamy, oj, słuchajcie, Monia jak sypnęła, to poleciały wszystkie na bok.
Ojejka.
Dobra, wrzucamy, wrzucamy miniony.
Trudno. O, fajnie.
O, tu jeszcze część wpadła, słuchajcie.
Zamykaj kapsułę.
Poprawimy. O, są, dobra. He, wszystkie.
Zamykaj kapsułę i zaczynamy.
Okej, zamknięta, prawie. Tak mi się powiedzmy, że udało. O, zamknięta, dobra. No to słuchajcie, gramy.
O, zaczynasz teraz ty?
Dobra, mogę ja zaczynać. Uwaga, kręcę. Słuchajcie, co ja wylosowałam? Niebieski! Mam niebieski!
Ła!
Dobra, z góry lecą dwa miniony aż.
To teraz ja.
A, chodź tu, minionku, chodź.
Żółty. Tak dla odmiany teraz. O, o! I nie spadło nic.
Nic nie spadło, to tylko u mnie, słuchajcie, spadają. Wow, wieża się chybocze. Żółty, minionkowy. Dobra, o, też nic nie spadło.
To teraz ja.
To chyba szczęśliwy kolor.
Yy, zielony. O, dobra.
Nic nie spada, słuchajcie, dziwna ta gra jest. O, spadło, a nawet nic nie wyjęłam. Dobra, chodź tu, minion. Żółty, znowu, uuu, lecą! No do mnie to chcą przychodzić minionki.
Ile minionów? Tutaj ci jeszcze spadł. O.
Chodźcie, chodźcie. A chodź, jeszcze jeden do rodziny.
Niebieski. O.
O, też nic.
Ho? Zero?
Monia ma farta, słuchajcie.
W poprzedniej rundzie miałam pełno minionów.
Żółty, żółty, wow, o, nikt nie spadł.
Ojejka.
I...
Żółty znowu.
Żółty, żółty, żółty.
Czekajcie, gdzie jest żółty? Tutaj jest żółty. O. Ha! I nic.
O, dobra, no to losujemy dalej. Co ja tam mam? Niebieski! Słuchajcie, jak fajnie. Wow! O, też nic nie spadło. Niedobrze. Uparciuchy z tych minionków.
Zielony! Ojejka, dwa dopiero.
Zielony. No i tak fajnie. Dobra, uhuhu, dalej. Niebieski! Kolejny. O, z góry zabiorę.
O matko.
O, ile ich leci. No chodźcie, minionki, chodźcie, rozrabiaki małe. Ale są fajniusie, wiecie? Takie są naprawdę fajne miniony.
Żółty! Dobra, żółty. O, to ten wezmę sobie z góry. O, ha? Dobra.
Dobra, no to losuję dalej. Zielony! O, lecą! Do mnie bardzo chcą przychodzić miniony.
Proszę.
Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, co tam? Minionki.
I żółty znowu. O.
Oj, ale nasza wieża, słuchajcie, jest taka bardziej chyba rozdrobniona niż poprzednio, nie? Niebieski.
Właśnie, teraz te miniony jest ich więcej na paluszkach.
Nie? Tak lecą, no.
Na paluszkach, patyczkach.
Na patykach.
Zielony. O.
O, tu spadł, trzymaj.
No dawaj.
Ale masz mało, tylko trzy?
No tylko trzy miniony, a ostatnio miałam dużo.
No nie wierzę, ja mam zielony.
No widzisz.
O, nie spadł do mnie. Dobra, to teraz ty.
To teraz ja.
Mhm.
Yy, zielony.
Zielony, zielony.
O, i dwa do kolekcji.
No mnie już i tak nie dogonisz, mam tak dużo minionków.
No już właśnie nie. Już już dużo.
Bardzo dużo. Zielony znowu.
To wiesz, jeden minion tylko.
Leci kolejny, słuchajcie, kolejny minion, no.
Niebieski. Dobra. O, super. Jeden tylko spadł, to czemu nie dwa?
O, nie chciały. Ja mam żółty, o. No to wyciągamy aż trzy, słuchajcie. Nie, cztery, jeszcze więcej. Myślałam, że trzy, a to aż cztery miniony.
Zielony.
Zielony.
O, i jeden <clears throat> minionek.
O, słuchajcie, miniony wszystkie. Nie, to jeszcze masz drugi.
A jeszcze jeden jest ten?
Miniony wszystkie spadły. No i zostały nam tylko patyczki.
O, mam. No to bierz patyka.
No to uhu, mogę wszystkie?
Wybierz wszystkie patyki.
Wzięłam wszystkie patyki.
Ile masz? Ja mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Koniec. Ja mam bardzo dużo. To ja mam na pewno znacznie więcej.
Czyli
Ja mam wszystkie pozostałe. <laughs> No.
właśnie.
To koniec gry.
Koniec! I nastąpił remis.
No, właściwie Monia wygrała drugą rundę, więc jest jeden jeden. No fajnie. Minionki nam się w sumie podobały, były naprawdę superowe.
Jeśli wam się podobają, to napiszcie nam o tym w komentarzu.
I zostawcie kciuki w górę dla wszystkich minionów.
Zasubskrybujcie kanał w tym miejscu.
I widzimy się następnym razem.
Pa!
Pa!